Polski system prawa gwarantuje ochronę i szereg przywilejów związanych z rodzicielstwem. Odsyłam w tym zakresie do szczegółowych uregulowań Kodeksu pracy, dział 8, ochrona rodzicielstwa. W pierwszej kolejności chciałabym zwrócić uwagę na ochronę związaną z warunkami pracy. Kobieta w ciąży, kobieta karmiąca korzysta z przywileju pracy w warunkach eliminujących czynniki szkodliwe, jeżeli takowe występują w środowisku pracy. W rozporządzeniu Rady Ministrów określony jest wykaz prac zabronionych kobietom w ciąży i kobietom karmiącym, który to wykaz musi pracodawca respektować. W sytuacji, kiedy w środowisku pracy występują warunki uciążliwe bądź szkodliwe dla bezpieczeństwa zdrowotnego dziecka, płodu, matki, wówczas pracodawca musi przenieść pracownicę do innej pracy, do innego rozkładu pracy, żeby zagwarantować jej bezpieczeństwo. Jeżeli pracodawca nie ma możliwości zagwarantować kobiecie w ciąży bezpiecznych warunków pracy, ma obowiązek zwolnić ją z obowiązku świadczenia pracy z zachowaniem prawa do wynagrodzenia w dotychczasowej wysokości. Jest oczywiście, jeżeli taka możliwość występuje, jest inne rozwiązanie, przeniesienie do innego rozkładu czasu pracy, przeniesienie na inne stanowisko pracy na czas zagrożenia, ale wówczas, jeżeli będzie się to wiązało z obniżeniem wynagrodzenia, na przykład poprzez utratę dodatkowych składników wynagrodzenia, ma obowiązek płacić dodatek wyrównawczy. Obowiązek przeniesienia do innej pracy może wynikać również z orzeczenia lekarskiego stwierdzającego przeciwwskazania do wykonywania pracy na danym stanowisku w okresie ciąży i w okresie karmienia dziecka. Kobiety w ciąży pracodawca nie może zwolnić. Jedyna sytuacja występuje wówczas, jeżeli zaistniały przesłanki zwolnienia dyscyplinarnego. Pracodawca wówczas musi uzyskać zgodę zakładowej organizacji związkowej.
Jeżeli natomiast chodzi o umowy zawarte na czas określony, ta ochrona przejawia się w tym, że jeżeli stosunek pracy rozwiązałby się z kobietą w ciąży po upływie trzeciego miesiąca ciąży, wówczas umowa zawarta na czas określony przedłuża się do dnia porodu. Ta sama sytuacja ma odniesienie do umów zawartych na okres próbny dłuższy niż jeden miesiąc. Niestety nie ma żadnej w tym zakresie ochrony, jeżeli umowa na okres próbny jest zawarta na okres krótszy niż jeden miesiąc, jak również w odniesieniu do umów zwanych potocznie umów na zastępstwo, czyli umów na czas określony z tytułu zastępowania pracownika nieobecnego w pracy w przypadku długotrwałej przyczyny nieobecności. Rozwiązanie stosunku pracy z kobietą, która podlega ochronie z uwagi na ciążę, może również nastąpić w sytuacji upadłości pracodawcy bądź likwidacji. Wówczas pracodawca ma obowiązek uzgodnić z organizacją związkową termin zakończenia zatrudnienia kobiety w ciąży. Dodatkowo w kobiety w ciąży nie wolno zatrudniać w godzinach nadliczbowych, nie można jej zatrudniać w porze nocnej, nie można zatrudniać w przerywanym systemie czasu pracy, jak również nie można jej delegować poza stałe miejsce wykonywania pracy. Dodatkowo pracownikowi opiekującemu się dzieckiem do 4 lat również przysługują analogiczne uprawnienia, czyli nie można go zatrudniać bez jego zgody. I tutaj jest bardzo istotny ten warunek niewyrażenia zgody przez pracownika. Pracownika, który opiekuje się dzieckiem do 4 roku życia, nie wolno delegować poza stałe miejsce zatrudnienia, do pracy w godzinach nadliczbowych, do pracy w godzinach nocnych. I proszę Państwa, to jest bardzo istotne, pracownik może wyrazić zgodę na pracę w takich warunkach. Ustawodawca w kodeksie pracy przewidział prawo kobiety karmiącej dziecko do przerwy w świadczeniu pracy z zachowaniem prawa do wynagrodzenia. Pracownicy, która karmi dziecko, przysługują dwie przerwy półgodzinne w przypadku, kiedy karmi jedno dziecko i dwie przerwy 45-minutowe, jeżeli karmi więcej niż jedno dziecko. W przypadku, kiedy pracownica pracuje w wymiarze krótszym niż 4 godziny, przerwy na karmienie dziecka nie przysługują. Natomiast jeżeli pracuje w wymiarze dłuższym niż 4 godziny, a krótszym niż 6 godzin, wówczas ma uprawnienia do jednej przerwy. W wymiarze, o którym powiedziałam, powstaje zawsze pytanie, czy można łączyć przerwy na karmienie dziecko. Tak, przerwy na karmienie dziecko można łączyć, natomiast jeżeli chodzi o czas udzielania tych przerw, tu potrzebne są uzgodnienia z pracodawcą, bo one mogą być udzielane poprzez rozpoczęcie w późniejszej godzinie świadczenia pracy, mogą być również udzielane poprzez skrócenie czasu pracy pracownicy.
Najwięcej dyskusji wywołuje kwestia, czy pracodawca może żądać od pracownicy karmiącej dziecko zaświadczenia lekarskiego potwierdzającego fakt karmienia dziecka. Problem ten powstaje wówczas, kiedy przedłuża się ten okres karmienia i korzystania z przywilejów. I tu muszę zaznaczyć, że mamy do czynienia z bardzo niejednolitym stanowiskiem w doktrynie. Generalnie większość pracowników, śmiem twierdzić, większość, przepraszam, prawników śmiem twierdzić, stoi na stanowisku, że pracodawca takie uprawnienie ma w konkretnych okolicznościach, to znaczy wtedy, kiedy poweźmie wątpliwości, czy faktycznie fakt karmienia dziecka występuje. Na przykład w sytuacji, kiedy pracownica korzysta z tego uprawnienia, dziecko skończyło trzeci rok życia. Mam wiedzę, że Inspekcja Pracy stoi na troszeczkę odmiennym stanowisku, także problem jest trudny do rozstrzygnięcia. Ja osobiście reprezentuję stanowisko, że pracodawca ma takie uprawnienia. Kolejnym, proszę Państwa, zagadnieniem związanym z uprawnieniami rodzicielskimi są urlopy, które przysługują z tytułu rodzicielstwa. I mamy tutaj tak naprawdę uprawnienia nie tylko matki dziecka, ale również ojca dziecka w określonych okolicznościach. Urlop macierzyński. Urlop macierzyński przysługuje co do zasady matce dziecka, ale zaznaczyłam co do zasady, ponieważ w określonych okolicznościach może przysługiwać również ojcu dziecka, jak również osobom bliskim. Na gruncie kodeksu pracy i przywileju urlopu macierzyńskiego nie zdefiniowano, kto jest osobą bliską, która w konkretnych okolicznościach może korzystać z urlopu macierzyńskiego. Przyjmuje się w praktyce, że taką osobą bliską są rodzice matki lub ojca, jak również ich rodzeństwo. Kiedy mogą korzystać osoby bliskie z urlopu macierzyńskiego? To są konkretne sytuacje, wtedy kiedy nastąpi śmierć matki, kiedy nastąpi porzucenie dziecka, kiedy matka posiada orzeczenie o niezdolności do samodzielnej egzystencji oraz w sytuacji, kiedy matka przebywa w szpitalu, w zakładzie opiekuńczo-leczniczym bądź innym podmiocie udzielającym całodobowych świadczeń zdrowotnych. Wymiar jest warunkowany liczbą urodzin dzieci przy jednym porodzie. I tak, w przypadku urodzenia jednego dziecka wymiar urlopu wynosi 20 tygodni, w przypadku urodzenia dwóch dzieci 31 tygodni, trojga dzieci 33 tygodnie, 35 tygodni w przypadku czworga dzieci, 37 w przypadku urodzenia większej liczby dzieci, 5, jeżeli pięcioraczki czy sześcioraczki się przydarzyły.
Prawo do skorzystania urlopu macierzyńskiego przysługuje również przed porodem. Mianowicie pracownica może skorzystać z urlopu w wymiarze do 6 tygodni przed planowanym terminem porodu. Ale trzeba pamiętać, że wówczas wymiar, o którym powiedziałam, ulega stosownemu obniżeniu o liczbę tygodni, z których pracownica korzystała przed porodem. Datą rozpoczęcia urlopu macierzyńskiego jest data porodu i to jest zasada. Czy pracownica może zrezygnować z urlopu macierzyńskiego? Otóż tak, pracownica może zrezygnować z urlopu macierzyńskiego pod warunkiem, że wykorzysta po porodzie bezpośrednio 14 tygodni urlopu macierzyńskiego, a w przypadku pracownicy niezdolnej do samodzielnej egzystencji posiadającej stosowne orzeczenie po wykorzystaniu 8 tygodni urlopu. Kto wówczas przejmuje uprawnienia do kontynuacji urlopu macierzyńskiego? Ojciec dziecka może kontynuować urlop macierzyński. Oczywiście musi do swojego pracodawcy wystąpić o udzielenie takiego urlopu. Pracodawca nie może odmówić. Jeżeli prowadzi działalność gospodarczą, musi złożyć oświadczenie o zaprzestaniu prowadzenia bądź zawieszeniu działalności gospodarczej. Urlop macierzyński może zostać również przerwany. Mianowicie wówczas, kiedy matka dziecka trafia do szpitala bądź innego podmiotu udzielającego całodobowych świadczeń zdrowotnych i nie jest w stanie sprawować osobistej opieki nad dzieckiem. Wówczas urlop macierzyński przejmuje ojciec dziecka bądź osoby bliskie, o których mówiłam. Warunek jest podstawowy, matka musi wykorzystać zawsze 8 tygodni urlopu macierzyńskiego. Kwestia kolejna to związana jest z hospitalizacją dziecka, czyli z chorobą dziecka, kiedy wówczas matka nie sprawuje osobistej opieki nad dzieckiem. Wówczas również ma prawo przerwać urlop macierzyński, powiadomić pracodawcę o powrocie do pracy i wówczas ten urlop ulega przerwaniu, ale nie przepada. To znaczy, że ulega on wydłużeniu o te wszystkie części, kiedy to matka powróciła do pracy i nie sprawowała opieki w związku z hospitalizacją dziecka. I nie mamy tu do czynienia z żadną limitowaną liczbą części urlopu macierzyńskiego. To są najważniejsze, najistotniejsze informacje dotyczące urlopu macierzyńskiego. Urlop rodzicielski w zasadzie przysługuje po zakończeniu urlopu macierzyńskiego, jeżeli taki wniosek złoży pracownica. W zasadzie do 21 dnia od dnia porodu taki wniosek powinien być złożony do pracodawcy o udzielenie urlopu rodzicielskiego w pełnym wymiarze.
W pełnym wymiarze, czyli w jakim wymiarze przysługuje urlop rodzicielski? W wymiarze 32 tygodni w przypadku urodzenia jednego dziecka, w przypadku urodzenia więcej niż jednego dziecka w wymiarze 34 tygodni. Jest to urlop, który również przysługuje ojcu dziecka, czyli może być wykorzystywany łącznie razem z matką przez ojca urlop rodzicielski, ale wymiar określa się dla tego urlopu łącznie. I jeżeli chodzi o urlop rodzicielski, to jednak występuje limitowanie jego części. Urlop może być udzielany w częściach, co oznacza, że nie może być większej ilości części niż czterech. Tylko z czterech części można korzystać w przypadku urlopu rodzicielskiego. I co do zasady te części powinny następować jedna po drugiej. Ale jeżeli korzysta się z urlopu do 16 tygodni, jest odstępstwo od zasady udzielania urlopu bezpośrednio w częściach jedna po drugiej. Co jest istotne jeszcze w przypadku urlopu rodzicielskiego i na jaką wiedzę należy posiadać, a mianowicie taką, że może on być łączony z pracą u dotychczasowego pracodawcy i jest to pewien przywilej, z tym, że w wymiarze nie dłuższym niż pół etatu, czyli nie możemy wrócić, korzystając z urlopu rodzicielskiego, do pracodawcy z prośbą, że proszę mi udzielenie w tym momencie, proszę o zatrudnienie mnie na, załóżmy, na 3/4 etatu. Jaki jest skutek łączenia urlopu rodzicielskiego z zatrudnieniem u dotychczasowego pracodawcy, czyli u mojego pracodawcy? Skutek jest taki, że urlop rodzicielski ulega wydłużeniu do 64 tygodni w przypadku urodzenia jednego dziecka i do 68 tygodni w przypadku urodzenia drugiego dziecka, czyli on ulega proporcjonalnemu matematycznemu wyliczeniu z uwzględnieniem wymiaru czasu, w którym pracownik świadczy pracę na rzecz pracodawcy. Urlop rodzicielski może być udzielony do czasu zakończenia roku kalendarzowego, w którym dziecko kończy szósty rok życia. Ojcu może być na jego wniosek udzielony urlop rodzicielski w wymiarze do 14 dni, przy czym nie więcej niż w dwóch częściach, co oznacza, że tak co do zasady ten urlop powinien być, jedna część powinna być siedmiodniowa urlopu. Urlop ojcowski przysługuje również do ukończenia przez dziecko 24 miesiąca życia. Zarówno podczas trwania urlopu rodzicielskiego, jak i ojcowskiego osoby korzystające z tych urlopów korzystają z ochrony przed zwolnieniem. Mianowicie zwolnienie może nastąpić tylko w przypadkach tych dyscyplinarnych, jak również w przypadku upadłości czy likwidacji pracodawcy.
I równocześnie z gwarancji powrotu na dotychczasowe stanowisko pracy, a jeżeli jest brak możliwości, bo na przykład stanowisko zostało zlikwidowane, głównie dotyczy to urlopów dłuższych, czyli macierzyńskiego, to pracodawca powinien zagwarantować powrót na stanowisko odpowiadające kwalifikacjom i z wynagrodzeniem, które pracownik by otrzymywał, gdyby nie korzystał z urlopu, czyli jeżeli w tym czasie była podwyżka, jakaś regulacja wynagrodzeń pracodawcy, powinna również obejmować pracownika powracającego z urlopu macierzyńskiego czy z urlopu rodzicielskiego. Urlop wychowawczy jest uzależniony od stażu pracy, czyli uprawnienie do niego związane jest ze stażem pracy. Dopiero po stażu wynoszącym 6 miesięcy, niekoniecznie u tego właśnie pracodawcy, nabywa się uprawnienia do urlopu wychowawczego. Do tego 6-miesięcznego stażu wliczamy również okres pobierania zasiłku dla bezrobotnych. Urlop jest udzielany do ukończenia przez dziecko, a w zasadzie do końca roku kalendarzowego, w którym dziecko kończy 6 lat, ale trzeba pamiętać, że wymiar urlopu wychowawczego wynosi 36 miesięcy, co oznacza, że ten urlop również może być udzielany w częściach, ale tu uwaga, nie więcej niż w 5 częściach, w odróżnieniu od urlopu rodzicielskiego, gdzie była mowa o 4 częściach. Przy czym części te udzielonego urlopu nie muszą następować po sobie, mogą być rozdzielone przerwą. Bardzo istotna jest, proszę Państwa, kwestia związana z możliwością świadczenia pracy u innego pracodawcy podczas trwania urlopu wychowawczego. Czyli można podjąć zatrudnienie, można się szkolić, uczęszczać do szkoły w trakcie urlopu wychowawczego pod jednym warunkiem. Nie można zaprzestać sprawowania osobistej opieki nad dzieckiem. I tu z kolei pracodawca ma pewien przywilej, z którego może skorzystać, mianowicie kiedy stwierdzi, że zaprzestana jest sprawowana osobista opieka nad dzieckiem, ma uprawnienia do tego, żeby w ciągu 30 dni od powzięcia informacji właśnie, że pracownik nie sprawuje osobistej opieki, wyznaczyć termin powrotu do pracy nie krótszy niż 3 dni, czyli w ciągu 3 dni od otrzymania takiego zawiadomienia pracodawcy pracownik musi wrócić do pracy. Co jeszcze jest bardzo istotne związane z urlopem wychowawczym? W czasie, kiedy przysługują uprawnienia do urlopu wychowawczego, pracownik może powrócić do pracy.
Może powrócić do pracy pod warunkiem, że wymiar jego zatrudnienia w tym czasie nie będzie mniejszy niż 1/2 etatu, czyli pracownik może wnioskować do pracodawcy: mam przywilej korzystania z urlopu wychowawczego, ale w tym nie chcę z niego korzystać, bo w tym czasie chcę powrócić do pracy, ale w zmniejszonym wymiarze czasu pracy i wówczas pracodawca ma obowiązek taki wniosek uwzględnić. Mówiąc o wymiarze urlopu macierzyńskiego 36 miesięcy, i chciałabym jeszcze dodać, że troszeczkę w innej sytuacji są osoby, które posiadają orzeczenie o niepełnosprawności dziecka. Wówczas taki urlop wychowawczy ulega kolejnemu, może ulec na wniosek oczywiście pracownika, pracodawca musi uwzględnić, o kolejne 36 miesięcy, ale jest czasokres do wykorzystania tego urlopu, mianowicie do ukończenia przez dziecko niespełnosprawne 18 roku życia.
Powrót mamy karmiącej do pracy często budzi wiele wątpliwości i pytań. Kobiety obawiają się, czy w związku z powrotem do pracy nie osłabnie laktacja, jak zareaguje dzieciątko oddzielone od niej na tak długi czas. Sytuacja każdej rodziny tak naprawdę jest indywidualna i tutaj nie ma jednego rozwiązania w tym temacie. Natomiast jedno jest pewne. Powrót do pracy mamy karmiącej nie zakańcza karmienia piersią. Wiele zależy od tego, w jakim wieku jest dziecko, kiedy mama powraca do aktywności zawodowej. Warto pamiętać, że w pierwszym półroczu życia dziecka zalecane jest wyłączne karmienie piersią na żądanie lub karmienie odciągniętym pokarmem matki. Po szóstym miesiącu życia dziecka, kiedy rozszerzamy dietę maluszka, wprowadzamy coraz to nowe posiłki, oczywiście pod osłoną mleka kobiecego. W okolicy pierwszego roku życia maluszka zmniejsza się zapotrzebowanie na pokarm kobiecy do 40%. W ciągu dnia dziecko stara się spożywać stałe posiłki i mama bez obaw po powrocie z pracy do domu może dalej karmić piersią. Powrót mamy karmiącej do pracy i chcącej utrzymać w dalszym ciągu laktację wiąże się z odciąganiem pokarmu w miejscu pracy przy użyciu laktatora ręcznego lub elektrycznego. Część kobiet wybiera odciąganie laktatorem ręcznym, taki, który mają wcześniej w domu, z którego korzystały. Wiele kobiet jednak wybiera laktatory elektryczne na obydwie piersi i to ułatwia im odciągnięcie pokarmu w bardzo krótkim czasie. Są kobiety, które krępuje odciąganie w miejscu pracy i one używałyby laktatorów muszlowych.
Laktator muszlowy jest laktatorem elektrycznym sprzyjającym łatwe odciąganie pokarmu kobiecego, a przy tym nie krępuje mamy karmiącej przed otoczeniem. Można go umieścić w biustonoszu i może być ukryty pod bluzką. Podczas odciągania pokarmu w miejscu pracy warto przestrzegać pewnych zasad. Miejsce do odciągania pokarmu powinno być spokojne, dające kobiecie intymność, aby mogła w ciszy, w spokoju odciągać pokarm. Najlepiej by to było, gdyby to był pokój socjalny z możliwością umycia rąk przed odciąganiem, a także aby w pokoju socjalnym również była lodówka już do przechowywania świeżo odciągniętego pokarmu. Pokarmu kobiecego nie należy odciągać w toalecie lub w innych miejscach, gdzie nie można zachować zasad higieny. Czas odciągania pokarmu i częstość odciągnięć powinien być naśladowany częstością karmień dziecka. Tuż po odciągnięciu mama odciągnięty pokarm powinna przechowywać w pojemnikach przeznaczonych do kontaktu z żywnością. Pokarm świeżo po odciągnięciu powinien być schłodzony w lodówce. Pokarm odciągnięty w miejscu pracy przez mamę karmiącą z zachowaniem wszelkich zasad higienicznych może być transportowany do domu, oczywiście również schłodzony. Najlepiej, aby to była torba termiczna z wkładami chłodniczymi. Odpowiednio odciągnięty pokarm w miejscu pracy mama może podać swojemu dziecku po powrocie do domu. Do podgrzania pokarmu zalecane jest podgrzewanie w kąpieli wodnej. Nie zaleca się podgrzewania pokarmu kobiecego w kuchence mikrofalowej. Pokarm kobiecy odciągnięty w miejscu pracy, jeżeli nie został zużyty przez mamę, może zostać zamrożony w woreczkach do tego przeznaczonych w zamrażarce kuchennej. Natomiast mama może z pewnością wrócić do karmienia piersią po powrocie do domu.
Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej, na której znajdą Państwo szereg porad oraz informacji o realizowanych projektach dotyczących zdrowia.